Maryja jest tą, która w sposób szczególny i wyjątkowy, jak nikt inny, doświadczyła miłosierdzia, a równocześnie też w sposób wyjątkowy okupiła swój udział w objawieniu się miłosierdzia Bożego ofiarą serca. Ofiara ta jest ściśle związana z krzyżem jej Syna, u którego stóp wypadło jej stanąć na Kalwarii. Ofiara ta stanowi swoisty udział w tym objawieniu się miłosierdzia, czyli bezwzględnej wierności Boga dla swej miłości, dla przymierza, jakie odwiecznie zamierzył, a w czasie zawarł z człowiekiem, z ludzkością, w tym objawieniu, które ostatecznie dokonało się przez krzyż. Nikt tak jak Matka Ukrzyżowanego nie doświadczył tajemnicy krzyża, owego wstrząsającego spotkania transcendentnej Bożej sprawiedliwości z miłością, owego pocałunku, jakiego miłosierdzie udzieliło sprawiedliwości. Nikt też tak jak ona, Maryja, nie przyjął sercem owej tajemnicy boskiego zaiste wymiaru odkupienia, która dokonała się na Kalwarii poprzez śmierć jej Syna wraz z ofiarą macierzyńskiego serca, wraz z jej ostatecznym fiat. Maryja jest więc równocześnie tą, która najpełniej zna tajemnicę Bożego Miłosierdzia. Wie, ile ono kosztowało i wie, jak wielkie ono jest. W tym znaczeniu nazywamy ją również Matką Miłosierdzia, Matką Bożą Miłosierdzia lub Matką Bożego Miłosierdzia. A każdy z tych tytułów posiada swój głęboki sens teologiczny. Mówią one o tym szczególnym przysposobieniu jej duszy, całej jej osobowości do tego, aby widzieć poprzez zawiłe wydarzenia dziejów naprzód Izraela, a z kolei każdego człowieka i całej ludzkości, owo miłosierdzie, które z pokolenia na pokolenie staje się ich udziałem wedle odwiecznego zamierzenia Przenajświętszej Trójcy. Nade wszystko jednak powyższe tytuły, jakie odnosimy do Bogarodzicy, mówią o niej jako o Matce Ukrzyżowanego i Zmartwychwstałego, jako o tej, która doświadczywszy miłosierdzia w sposób wyjątkowy, w takiż sposób zasługuje na to miłosierdzie przez całe swoje ziemskie życie, a nade wszystko u stóp krzyża swojego Syna.
Mówią o niej wreszcie jako o tej, która poprzez swój ukryty, a równocześnie nieporównywalny udział w mesjańskim posłannictwie swojego Syna w szczególny sposób została powołana do tego, ażeby przybliżać ludziom ową miłość, jaką On przyszedł im objawić. Miłość, która najkonkretniej potwierdza się w stosunku do tych, co cierpią, w stosunku do ubogich, pozbawionych wolności, do niewidomych, uciśnionych i grzeszników. Tak jak o tym wedle słów Izajaszowego proroctwa powiedział Chrystus naprzód w nazaretańskiej synagodze, a z kolei odpowiadając na pytanie wysłanników Jana Chrzciciela. To właśnie miłosierna miłość, która potwierdza się nade wszystko w zetknięciu ze złem moralnym i fizycznym, stała się w sposób szczególny i wyjątkowy udziałem serca tej, która była matką ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, udziałem Maryi. I nie przestaje ona w niej i przez nią nadal się objawiać w dziejach Kościoła i całej ludzkości. Jest to objawienie szczególnie owocne, albowiem opiera się w Bogurodzicy o szczególną podatność macierzyńskiego serca, o szczególną wrażliwość, o szczególną zdolność docierania do wszystkich, którzy tę właśnie miłosierną miłość najłatwiej przyjmują ze strony matki. Jest to jedna z wielkich i życiodajnych tajemnic chrześcijaństwa, najściślej związana z tajemnicą wcielenia.